Witam Was w kolejnym odcinku z Junakiem M dwanaście w roli głównej. Dzisiaj zrobimy pierwszą wymianę oleju i powiemy kilka słów o sposobie, w jakim docieram ten nowy silniczek. A więc dobra, pokaż, jak to gada. Więc już pokazuję. Mam dziewięćdziesiąt dwa kilometry dopiero przejechane. Zaraz się zacznie pewnie burza, po co już wymieniasz olej, ale to w dalszej części filmu wytłumaczę. Jak to gada? No pewnie na filmie nie odda dźwięku faktycznego, jaki to ma, ale powiem wam, że dużo osób narzeka na ten dźwięk, że jest lipny. Powiem wam szczerze, że oglądając poprzednie filmy też nie byłem zachwycony, bo nie był to za ładny dźwięk, ale dźwięk, który jest w filmach, a dźwięk faktyczny na żywo, to całkiem co innego. Na żywo powiem wam, że jest ok, ja jestem zadowolony. Fajnie to brzmi. Fajnie się wkręca na obroty. Może faktycznie przy wyższych, chociaż na wyższych jeszcze go tak bardzo nie piłuję, ale przy wyższych obrotach troszkę jest cieńszy ten dźwięk, ale na niskich fajnie sobie tak mruczy. Dobra, to ja jadę go troszkę rozgrzać, parę kilometrów zrobię i wracam do was, zmienimy olej i pogadamy jeszcze chwilkę. Ja jestem z powrotem, silnik mamy nagrzany i przystępujemy do <clears throat> wymiany oleju. A więc tak, tutaj mamy wlew oleju, odkręcamy go, zostawiamy swobodnie. Na drugą stronę i tak, w tym miejscu mamy korek tu oleju. Do wymiany przygotowujemy przede wszystkim olej. W moim przypadku jest to Motul pięć tysięcy sto dziesięć W czterdzieści półsyntetyczny. I tak, jakiś pojemniczek do spuszczenia brudnego oleju, klucz siedemnastka i jakiś lejek do wlewania oleju. Dobra. Kluczykiem popuszczamy.
Wziąłem specjalnie biały pojemnik, żeby było widać, co nam tam wyleci. Olej jest o dziwo troszkę czarny, co mnie zaskoczyło. No ale to utwierdziło mnie tylko w przekonaniu, że dobrze robię, wymieniając go po stu kilometrach. Dobra, jak widzicie, o, jest około litra. Lekki brokacik się pojawił. Tak więc silnik się dociera ładnie. No i dobra, musimy chwilkę poczekać, aż wszystko zleci. Zalewamy go świeżym, czystym. Ja to wszystko sobie zaleję, sprawdzę jeszcze raz stan i wracam do Was może jeszcze gdzieś na krótkiej przejażdżce. Ok, jesteśmy już po wymianie oleju. Zrobiłem nawet parę kilometrów. Sprawdziłem dwa razy olej, zaraz Wam powiem, ile zrobiłem. Mm, mm, mm. Zrobiłem dokładnie dwanaście kilometrów od wymiany, czyli jeszcze powrót, potem jeszcze może ze dwadzieścia kilometrów, bo już się jednak chłodno robi. I tak, zapytacie mnie pewnie, czemu wymieniałem olej przy takim małym przebiegu, przy stu kilometrach. Jak widzieliście, olej, który spuściłem, nie był wcale taki czyściutki. Na koniec wrzucę Wam jeszcze zdjęcia i zobaczycie sobie, że było tam troszkę takich drobniutkich, no jak można to nazwać opiłkami, taki delikatny brokacik metaliczny w tym oleju. A gdyby się jednak trafiła jakaś większa część metaliczna i wpadłaby między gładź cylindra a pierścienie, mogłoby to narobić trochę nieprzyjemności. Tak więc czemu go nie zmienić po takim przebiegu? Żaden to koszt, bo w sumie wyszło jakieś pięćdziesiąt złotych. Zalewałem, widzieliście, Motulem pięć tysięcy sto, dziesięć W czterdzieści. Wydaje mi się, że jest to jeden z fajniejszych olejów do takich silników. No i w sumie polecony też przez serwis. Na tym planuję jeździć cały czas. Zobaczymy, co będzie, ale myślę, że będzie ok. Stosuję go w samochodach, jestem zadowolony, tak więc tutaj też powinno być ok. Drugi powód, dla którego wymieniłem Fabryczny olej, jak wiecie, to nie jest olej do długiego użytkowania, do długiej eksploatacji, bo jest to prawdopodobnie olej mineralny, on jest tylko wlewany na pierwsze uruchomienia, dlatego już zalecają go wymieniać po trzystu kilometrach. To jest zwykły minerał najprawdopodobniej, a więc to nie jest jakiejś tam dobrej jakości olej. Zresztą widzieliście, jak się zużył po stu kilometrach jazdy. I to spokojnej dosyć jazdy. Tutaj właśnie przechodząc do spokojnej jazdy, czyli docierania, ja planuję pierwszy serwis, tak jak jest przewidziany w książce, czyli trzysta kilometrów. Myślę, że to już dopiero na wiosnę, bo mam jednak trochę drogi do serwisu, a w taką pogodę nie chce mi się jeździć. Dzisiaj o dziwo trafił się fajny dzień, gdzie można sobie pośmigać. I tak, pierwsza wymiana za nami, kolejna będzie na trzysta kilometrów i kolejna, myślę, już nic nie cudować, tylko normalnie na tysiąc pięćset kilometrów wymienię i potem zgodnie z książką. Myślę, że to są akurat dobre interwały wymiany olejowej, szczególnie jeśli się leje olej dobrej jakości. Nie wiem, zaraz możecie napisać, że Motul nie jest wcale dobrej jakości. Nie wiem, piszcie, chętnie poczytam. Ja uważam, że jest jednym z lepszych olejów, jeśli jest oczywiście oryginalny. Nie mówię tutaj o podróbkach jakichś. Co do docierania samego, no to w sumie zacznę takie mocniejsze docieranie, bo teraz to tam było maksymalnie do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę i na każdym biegu starałem się przyspieszać, zwalniać, dużo redukcji. Nie, nie podjąłem się na pewno docierania na ostro. Ja robię, wolę to zrobić powoli, według mnie dobrze, a każdy może mieć swoje zdanie i chętnie waszego też wysłucham w komentarzach. I teraz będzie troszkę ostrzej, bo jakieś tam wyższe obroty na pewno dostanie, troszkę wyższe prędkości. No i na wiosnę czeka go trasa do serwisu, a to jest dziewięćdziesiąt kilometrów w jedną stronę, także będzie jakaś tam pierwsza dłuższa trasa dla niego. I myślę, że dalej będziemy kontynuować to docieranie do tysiąca kilometrów. Zobaczymy, czy będzie coś wychodzić po drodze, czy nie. Na razie jestem bardzo zadowolony i nie wiem, uwierzycie albo nie, ale już widzę po stu kilometrach, że jest poprawa. Serio. Na pewno s-, odczuwam nieco mniejsze wibracje i I lepszy jest, lepsza jest kultura pracy tego silnika na pewno przy wyższych prędkościach, bo wcześniej było to no strasznie było to odczuwalne, że jest w jakiś tam sposób mulasty. Teraz już widać poprawę, a podobno do tysiąca kilometrów z każdym kilometrem będzie się poprawiało. Tak więc na razie jestem bardzo pozytywnie zaskoczony i oby tak dalej, oby nie wychodziło nic innego, żadne awarie. Jeśli wyjdą, no to cóż, trzeba z nimi będzie walczyć i powiem wam o wszystkim, jakie były koszta. Co do wymiany, no to tak jak wam mówiłem, pięćdziesiąt złotych w sumie wyszło za olej, czterdzieści chyba za litróweczkę, plus drugą dokupiłem, bo weszło litr i dwie setki, tak więc już mówię w zaokrągleniu pięćdziesiąt złotych. Nie wiem, jeśli uważacie, że to jest duży wydatek, no to po co kupować taki motocykl, o którego się potem nie dba? Dla mnie to jest normalne, że się wymienia oleje wcześniej nawet niż serwis przewiduje. Olej na pewno nie zaszkodzi, może ewentualnie pomóc. I obym się nie mylił <laughs> i tym razem. Nigdy mnie to nie zawiodło. Mam nadzieję, że tym razem też mnie nie zawiedzie. Dobra, ja będę pewnie kończył, bo już się zaczyna robić chłodno, a jeszcze kawałek drogi do domu. Myślę, że jeszcze się zobaczymy przed zimą. Zrobimy jakieś tam małe sprawdzenie, czy wszystkie śruby są podokręcane. No, ogólnie takie sprawy konserwacyjne na zimę. I cóż, no, zostawimy go, musi poczekać lepszą pogodę do wiosny. No i myślę, że zaczniemy już sezon na dobre. Postaram się go dotrzeć jak najszybciej, żeby można było nim już robić normalne trasy i wtedy da najwięcej frajdy. Bo teraz to wiecie, no, niby jest spoko, frajda jest niesamowita, szczególnie jak to jest pierwszy taki motocykl, nie mówiąc o tam skuterkach, pięćdziesiątkach, to już naprawdę frajdy daje bardzo dużo. A będzie chyba jeszcze lepiej, może mnie to zarazi, może będzie coś większego w przyszłości. Muszę się tym nacieszyć. <laughs> Tak więc trzymajcie się i chętnie posłucham dalej waszych jakichś opinii w komentarzach. Jak się podobało, to dajcie łapkę, to mnie troszkę zmotywuje do kolejnych filmów. No tutaj jestem miło zaskoczony, bo wypuściłem pierwszy film i faktycznie Były pozytywne komentarze, były łapki w górę, to, no to zachęca naprawdę do dalszej pracy, do dalszego nagrywania filmów. Także jak macie jakieś pytania, zadawajcie w komentarzach. Wszystkie postaram się jakoś zrzucić w jedno i odpowiedzieć na wszystkie w kolejnym filmie. Albo nawet w trakcie zimy, bo i tak już nie będzie jazdy pewnie jeden z ostatnich dni, o ile już nie ostatni tego sezonu. Tak więc wiele wam już w tym sezonie nie naopowiadam. Ale na wiosnę się widzimy znowu i będziemy pokonywać te kilometry. Tak więc trzymajcie się, piszcie i hej, do następnego.